Mój stary to fanatyk bagiennego ziela. Pół chaty zajebane blantami najgorsze. Średnio raz w miesiącu ktoś zapali większego blanta. I trzeba takiego ocucić, bo mają dodatek z wnętrzności pełzaczy. W swoim 22-letnim pobycie z 10 razy już zapadłem w taką śpiączkę. Tak gdzieś z tydzień temu poszedłem regularnie spać, to śniący objawił mi się w wizji, bo myślał, że znów zapaliłem mocniejszego blanciora. Druga połowa mieszkania zajebana blantem Górniczej Doliny, superzielem itp. Co tydzień ojciec robi obiad po całym obozie na bagnie, żeby skompletować wszystkie ćpujskie tygodniki. Byłem na tyle głupi, że nauczyłem go into tablica ogłoszeń, bo myślałem, że trochę rudy zaoszczędzimy na tych gazetach. Ale teraz nie dosyć, że je kupuje, to jeszcze siedzi przy tablicy ogłoszeń i kręci gównoburzę z innymi jaraczami pod ogłoszeniami sprzedaży ziela o najlepszego dostawcę. Potrafi drzeć mordę do karteczki albo wypierdolić ją z tablicy. Kiedyś ojciec mnie wkurwił, to zacząłem chodzić do tej tablicy, jak nikt nie patrzy, i go trollowałem, pisząc pod jego wpisami jakieś losowe głupoty typu węże błotne jedzą gówno. Matka nie nadążała z gotowaniem zupy z pełzacza na uspokojenie. Aha, ma już na tablicy rangę śniący za najebanie 10K ogłoszeń i komentarzy. Jak jest ciepło, to co weekend zapierdalamy do obozu na bagnie. Od jakichś 5 lat w każdą niedzielę palę zielonego nowicjusza na obiad. A ojciec pierdoli o zaletach ćpania tego bagiennego gówna. Jak dostałem się do starego obozu, to stary przez tydzień pierdolił, że to dzięki temu, że palę dużo ziela, bo zawierają fosfor i mózg mi lepiej pracuje. Co sobotę budzi ze swoim znajomym wrzodem całą rodzinę o 4:00 w nocy, bo hałasują skręcając blanty. Przy jedzeniu zawsze pierdoli o zielu i za każdym razem temat schodzi w końcu na kolonijny związek bagiennego ziela. Ojciec sam się nakręca i dostaje strasznego bólu dupy dury niedostatecznie zazielają tylko kradną chór. Robi się przy tym czerwony jak barwy starego obozu i odchodzi od stołu klnąc i idzie czytać wielką encyklopedię herbalizmu, żeby się uspokoić. W tym roku sam sobie kupił na rocznicę założenia obozu na bagnie bardzo mocne cygaro z bagiennego ziela. Oczywiście do samego święta nie wytrzymał, tylko już wczoraj je wypalił. Ubrał się w tą swoją szatę nowicjusza i siedział cały dzień jarając tego wielkiego bydlaka na środku chaty. Obiad mrok północy też przy okazji jarał. Gdyby mnie na długość ręki dopuścili do całego bagiennego ziela w kolonii, to bym wziął i zapierdolił. Ja któregoś razu, jeszcze przed moim dołączeniem do starego obozu, miałem urodziny, to stary jako prezent wziął mnie ze sobą na blanty w drodze wyjątku. Super prezent, kurwo. Poszliśmy w pistu za miasto, dochodziliśmy na bagna, a ojcu już się oczy świecą, I oblizuje wargi podniecony. Rozłożył cały sprzęt i siedzimy pod laboratorium alchemicznym Korkaloma, koło Fortunon. Po 5 minutach mi się znudziło, więc nuciłem modły dziękczynne do Innosa. To mnie ojciec pierdolnął toporkiem nowicjusza po głowie, że blanty słyszą modły i się zgaszą. Jak się chciałem podrapać po dupie, to zaraz krzyczał szeptem, żebym się nie wiercił, bo szeleszcze i mrok północy zgaszę. 6 godzin musiałem siedzieć w bezruchu i patrzeć na bagno jak w jakimś jebanym Guantanamo. Rocznicę dostania się do kolonii mam w listopadzie, więc jeszcze do tego było zimno jak sam skurwysyn. W pewnym momencie ojciec odszedł kilkanaście metrów do chaty Harlocka i się spierdział. Wytłumaczył mi, że trzeba u niego pierdzieć, bo inaczej śniący się nie objawi w kolorowej wizji. Wspominałem, że ojciec ma kolegę Wrzoda, z którym chodzi na jaranie. Kiedyś towarzystwem wypraw zielnych był Heseherek, człowiek o kształcie piłki z wąsem i 365 dni w roku w todze nowicjusza. Byli z moim ojcem prawie jak bracia. Przychodził z żoną Welają na jaranie do nas. Raz ojciec miał imieniny. Herek przyszedł na hecheblanciera. Naćpali się i oczywiście cały czas gadali o jaraniu. Ja siedziałem na swoim stołku. W pewnym momencie zaczęli drzeć na siebie mordę, czy generalnie są lepsze mroki północy, czy zielone nowicjusze.
Serek, weź mnie nie wkurwiaj. Widziałeś ty kiedyś, jakie zielony nowicjusz daje wisie, ziogasz i śniący objawiony?
Kurwa ojcze, no na mrok północy daje plus 10 PD, twój zielony nowicjusz tomu może naskoczyć.
Co ty mi tu o mroku północy pierdolisz, jak ledwo takiego umiesz skręcić? Zielony nowicjusz to jest król ziela, jak cieniostwór jest król lasu.
No, ja zaczęli nakurwiać zapasy na dywanie w chacie, a ja z matką musieliśmy ich rozdzielać. Od tego czasu zupełnie zerwali kontakt. W zeszłym roku żona Hereka przysłała posłańca, że Herek spadł z rowerka i zaprasza na pogrzeb. Odebrała akurat matka, złożyła kondolencje, odprawiła posłańca i mówi o tym ojcu, a ojciec
I bardzo kurwa dobrze.
tak go za ten mrok północy znienawidził. Wspominałem też o arcywrogu mojego starego, czyli kolonijnym związku bagiennego ziela. Stał się on kompletną obsesją ojca. Jak na przykład na targowisku Herold mówi, że stara kopalnia się zawaliła. To stary zawsze mamrocze pod nosem, że powinni w końcu coś o tych skurwysynach z KZBZ powiedzieć. Gazety nieherbalistyczne też przestał czytać, bo miał ból dupy, że o herbalizmie kolonijnym ani aferach w KZBZ nic się nie pisze. Szefem koła KZBZ w moim obozie jest niejaki Balparwes. Jest on dla starego uosobieniem całego zła wyrządzonego skazańcom przez związek. I ojciec przez wiele lat toczył z nim wojnę. Raz poszedł na jakieś zebranie handlowe, gdzie występował Parwes i stary wrócił do domu z podartymi spodniami kopacza, bo siłą go usuwali z sali konferencyjnej. Takie tam imby odpierdalał.
Po klęsce w starciu fizycznym ze zbrojnym ramieniem KZBZ ojciec rozpoczął partyzantkę na tablicy ogłoszeń polegającą na szkalowaniu KZBZ i Parweza. Napierdalał na niego jakieś głupoty typu, że Parwez był tajnym informatorem króla, że go widział na ulicy, jak komuś gwoździem karawanę porysował. Nie nauczyłem ojca to nie podpisywanie się pod niektórymi wpisami, więc skończyło się strażnikami za szkalowanie i stary musiał zapłacić Adonusowi 2000 bryłek rudy. Jak płacił, to przez tydzień w domu się nie dało żyć. Ojciec kurwił na przekupne straże KZBZ, Parweza i w ogóle cały świat. Z jego pierdolenia wynikało, że KZBZ jak jacyś magnaci rządzi całą kolonią, pociąga za sznurki i ma wszędzie układy. Przeliczał też te 2000 bryłek na mroki północy i zielone nowicjusze i dostawał strasznego bólu dupy, ile to on by mógł na przykład zioła zapalić za te 2 karudy. Stary jakoś w zeszłym roku stwierdził, że koniecznie musi mieć swoją produkcję ziela, bo niby kupowanie za drogo wychodzi i wszyscy go chcą oszukać.
Synek, samemu to się prawdziwe zioło suszy, tam jest żywioł.
Ale nie było go stać ani nie miał jej gdzie postawić, a hehefrajerem to on nie jest, żeby komuś płacić za wynajęcie chaty w obozie na bagnie, więc zgadał się z jakimiś ćpunami z okolicy, że założą produkcję na spółkę. Ona będzie stała u jakiegoś bara, który ma chatę niedaleko i się będą tymi produktami dzielili albo będą jeździć i jarać razem. Na początku ta kooperatywa szła nawet nieźle, ale w któryś weekend ojciec się rozchorował i nie mógł z nimi iść. I miało to olbrzymi ból dupy. Jeszcze ci jego koledzy dzwonili, że zioło daje wizję jak pojebane, więc mój ojciec tylko leżał czerwony ze złości na kanapie i sapał z wkurwienia. Sytuację jeszcze pogarszało to, że nie miał na kogo zwalić winy, co zawsze robi. W końcu doszedł do wniosku, że to niesprawiedliwe, że oni jarają bez niego, bo przecież porówno się zrzucali na produkcję. I w niedzielę wieczorem, jak te oszołomy już wróciły z wyprawy, wyszedł nagle z domu. Po godzinie wraca i mówi do mnie, że muszę mu z czymś pomóc przed chatą. Wychodzę na zewnątrz, a tam nasz powóz z suszarką ziela. Pytam, skąd on ją wziął, a on mówi, że barowi zajebał z chaty, bo oni go oszukali, żebym robił z nim zioło i wnosimy do mieszkania. Na nic się zdało tłumaczenie, że zajmie całą chatę. Na szczęście aparatura nie zmieściła się w drzwiach, więc stary stwierdził, że on ją przed chatą zostawi. Za pomocą jakichś łańcuchów, co były na wozie i mojej kłódki od skrzyni, przypiął ją do pochodni i zadowolony chce iść wracać do domu. A tu nagle przyjeżdżają dwa wozy z ćpunami współwłaścicielami, którzy domyślili się, gdzie ich własność może się znajdować. Zaczęła się nieziemska inba, bo goście drą mordy, dlaczego suszarkę ukradł i że ma oddawać, a ojciec się drze, że oni go oszukali i on 500 bryłek rudy się składał, a nie jarał w ten weekend. Ja starałem się załagodzić sytuację, żeby ojciec od nich nie dostał wpierdolu, bo było blisko. Po kilkunastu minutach sytuacja wyglądała tak. Mój ojciec leży na ziemi, kurczowo trzyma się suszarki i krzyczy, że nie odda. Ćpuny krzyczą, że ma oddawać. Jeden ćpun ma rozjebany nos, bo próbował leżącego ojca odciągnąć od suszarki za nogę i dostał drugą nogą z kopa.
Dwóch strażników ciągnie ojca za nogi i mówi, że jedzie z nimi do Torusa, bo pobił człowieka. We wszystkich oknach dookoła stoją sąsiedzi. Moja stara płacze i błaga ojca, żeby zostawił suszarkę, a strażników, żeby go nie aresztowali. Ja smutna żaba.gnd. W końcu straże oderwali starego od suszarki. Ja podałem ćpunom wytrych do zamka i zabrali sprzęt, rzucając wcześniej staremu 500 bryłek rudy i mówiąc, że nie ma już do produkcji żadnego prawa. I lepiej dla niego, żeby się nigdy na jaraniu nie spotkali. Matka ubłagała strażników, żeby nie aresztowali ojca. Ćpun, co dostał w mordę butem, powiedział, że on się nie będzie pierdolił z łażeniem po torusach i ma to w dupie, tylko ojca nie chce więcej widzieć. Stary do tej pory robi z ćpunami gównoburzę na tablicy ogłoszeń, bo założyli tam specjalny temat, gdzie przestrzegali przed robieniem jakichkolwiek interesów z moim ojcem. Obserwowałem ten temat i widziałem, jak mój ojciec nieudolnie porobił troll wpisy. Blazeit Fagit 420. Liczba wpisów 1. Ten wątek założyli jacyś idioci. Znam użytkownika Starenona od dawna i to bardzo porządny człowiek i wspaniały jaracz. Chcą go oczernić, bo zazdroszczą skręconych towarów. Potem jeszcze używał tych troll wpisów do prześladowania niedawnych kolegów od ziela. Jak któryś z nich zakładał jakiś temat, to ojciec się tam wpierdalał i na przykład pisał, że chujowy towar skręca i widać, że nie umie robić. Z tych samych trollkont udzielał się w swoich tematach i jak na przykład wrzucał obrazki skręconych przez siebie blantów, to sam sobie pisał. No, gratuluję okazu, widać, że doświadczony producent. A potem się z tego cieszył i kazał oglądać mi i stary, jak go chwalą na forum.